W sumie zastanawiam się, jak rozpocząć ten przegląd prasy, bo gdybym miał zacząć od Juventusu, to chyba próbując wycisnąć maksimum, musiałbym powiedzieć, to był jedyny taki rezultat na 9 wczorajszych meczów w Lidze Mistrzów. Ale zastanowimy się, jak to ugryźć. Za to Atalanta i Bologna. Tutaj mamy o czym porozmawiać. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zaczynamy. Buongiornissimo amici sportivi. Środa, 22 stycznia 2025 roku. Dzień dobry. Trzeci poranek z rzędu, włoska prasa sportowa. Co tu się stanęło? Jeżeli trafiliście na ten kanał po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj o włoskiej piłce nożnej. Zachęcam do subskrypcji kanału Amici Sportivi, a od Was, Amici, oczekuję lajka, jeżeli podoba Wam się ten materiał, ale to pewnie ocenicie po tym, jak obejrzycie go do końca. Amici, wczoraj 3 mecze włoskich drużyn w Lidze Mistrzów, dzisiaj 2, bo jeszcze dzisiaj Inter i Milan, a wczoraj Juventus, Atalanta i Bologna. Jeżeli spośród tych trzech wybraliście tylko Juventus, no to współczuję. Ale od tego meczu zaczniemy, a w zasadzie chciałbym zacząć od okładki Gazzetty dello Sport, która w jakiś sposób zbiera w jedną całość te trzy spotkania i muszę chyba trochę zaprotestować, ale spójrzcie sami. Protestuję, ponieważ dzisiaj na okładce Gazzetty dello Sport przede wszystkim Juventus i rozumiem, że wieść o 16. remisie Bianconerich we wszystkich rozgrywkach dobrze się niesie, ale pewnie Atalanta i Bologna zasłużyły na więcej miejsca. Dla równowagi pokażę Wam niedługo okładkę Corriere dello Sport w wydaniu dla regionu Emilia-Romagna, czyli tam, gdzie jest położona Bologna. W związku z tym trochę będziemy mieli oddechu od tego 0 do 0. 16. remis we wszystkich rozgrywkach. Od tego zaczniemy. Będziemy to mieli z głowy. Później zobaczymy, co tam w Bergamo się wydarzyło, jak ten szturm na szturm wyglądał, a zakończymy pierwszym zwycięstwem Rossoblu w Lidze Mistrzów, które przeszło do historii. To otwieramy Gazetę dello Sport. Zaczynamy od Juventusu. Poca Juve Miraggio Ottavi. Niewiele tego Juventusu rzeczywiście było. 84. minuta i pierwszy celny strzał na bramkę. Co więcej, amici sportivi, jedyny celny strzał na bramkę w tym meczu. To przecież woła o pomstę do nieba, do belgijskiego nieba we wczorajszym przypadku. Natomiast biorąc pod uwagę to, jak rozkładały się, ponieważ klub Brugge zupełnie ani razu nie strzelił celnie na bramkę Juventusu. Natomiast w przypadku tej drużyny przynajmniej dwa strzały były zablokowane. Reszta w przypadku Juventusu była niecelna, po prostu jeden strzał celny Manuel Locatelli, który wczoraj pełnił dwie Funkcje. Był oczywiście środkowym pomocnikiem, rozgrywającym był tak zwanym play, ponieważ Juventus wyszedł w ustawieniu 4-3-3. Thiago Motta chciał wykorzystać w inny sposób półskrzydłowych, którymi byli Koopmeiners i Douglas Luiz. Natomiast Locatelli w momencie, kiedy Klub Brugge atakował, cofał się do obrony i ustawiał pomiędzy Gattim a Kalulu. Był dodatkowym piątym obrońcą i wtedy Juventus przechodził troszeczkę do ustawienia przypominającego 5-4-1. Natomiast biorąc pod uwagę to, że w obronie solidnie, ale w ataku miernie, Nico Gonzalez, bardzo słaby mecz, miał piłkę meczową, to potknął się praktycznie o własne nogi, gdzieś tam mu się zaplątała futbolówka pomiędzy nogami, no i nic z tego nie wyszło. Mecz nudnawy, chociaż dynamika podań mogła czasami się podobać i to trzeba powiedzieć. Natomiast biorąc pod uwagę, że to był 16. remis Juventusu we wszystkich rozgrywkach, dzisiaj w Gazecie dello Sport ramka sono 16 pareggi, 16 remisów, come nessuno in Europa. Nikogo takiego podobnego w Europie nie ma. Thiago Motta to Mr. X, to w zasadzie sezon spod znaku X Juventusu, ale tak jak słusznie zauważają dziennikarze Gazety dello Sport, czy to kogokolwiek już dziwi? <laughs> Ormai non fa quasi più notizia. Tutaj nie ma już w zasadzie żadnej sensacji, to nie jest żadna wiadomość, to jest po prostu remis, a co innego. Co najmniej o 5 remisów więcej niż jakakolwiek inna drużyna w Europie, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. No to dobrze, zobaczymy. W każdym razie zobaczymy, jak to będzie dalej i ile jeszcze da się z tego wycisnąć. Co ciekawe, to był 0-0 w ciągu dwóch spośród ostatnich trzech meczów Juventusu w Europie. Tyle samo, co w 74 poprzednich, które Juventus rozegrał w tego typu turnieju. Passo indietro, krok do tyłu, ponieważ Fabio Licari zwraca uwagę na to, jak Juventus zaprezentował się w starciu z Milanem, jak zaprezentował się wczoraj. Za chwilę Thiago Motta powie, że nie należy tak robić, nie należy porównywać z meczu na mecz. Powiedzmy, że sędzia zagrał dobre, czy występ sędziego, prowadzenie tego meczu było na dobrym poziomie, stąd 6,5. Kilka elementów. Locatelli, który grał dobrze, chyba jako jedyny taki, którego istotnie należy wyróżnić spośród jedenastki czy kilkunastki graczy, którzy pojawili się w koszulkach Juventusu na murawie. Vlahović ostatnie 15 minut, druga ławka rezerwowych z rzędu, co się nie zdarza zbyt często dla Vlahovicia, ale pamiętajmy, on wraca po kontuzji. Nico Gonzalez nie zastąpił go tym razem w ogóle. W ogóle zauważyliście, że to był inny Nico Gonzalez, że on próbował robić takiego Vlahovicia. On nie był Nico Gonzalezem, który cofa się, szuka gdzieś tam korytarzy, wbiega i tak dalej, ale on faktycznie grał na ścianę, próbował być taką klasyczną dziewiątką, nie będąc jednocześnie klasyczną dziewiątką. Nieźle Mbangula, Weah troszeczkę poniżej poziomu z Milanu, natomiast właśnie co do poziomu z Milanu, Ponieważ Thiago Motta nas za chwilę tutaj skarci. Zwróćmy uwagę na to, jak wyglądają noty za to spotkanie. 5,5 kontra 5. To już pokazuje, że to nie był mecz najwyższych lotów, ale nadal gospodarze ocenieni o troszkę, o ten element, o połowę noty wyżej jako drużyna niż Juventus. Dwaj najlepsi, czyli Talbi i Locatelli na siódemkę. Talbi miał swoją okazję i to była jedyna w zasadzie interwencja Michele Di Gregorio, abstrahując od epizodu, nazwijmy to bezpiecznie w ten sposób, z Savoną. Siódemka dla Locatellego właśnie za najlepszego gracza w takim obiektywnym perspektywie. Jeżeli mamy już kogoś wybrać, to to będzie Locatelli. Il Peggiore, Nico Gonzalez 4,5. No tak, tu już powiedzieliśmy wszystko, a reszta not wygląda w ten sposób. Głównie 5,5, szóstki, ale im dalej w kierunku ataku, tym te noty są niższe. Pomijając Di Gregorio, rzeczywiście pierwsza połowa bezrobotny, 0 strzałów na jego bramkę, później ta sytuacja z Talbim. Ale Savona 6, Gatti 6,5, Kalulu, Cambiaso 6 i później środek pola zupełnie na piątkę, Douglas Luiz, Koopmeiners w roli tych półskrzydłowych. W ogóle Douglas Luiz, za chwilę przyjrzymy się statystykom, ale grał dosyć ospale w sensie tempa. No, nie nakręcał tempa w taki sposób, w jaki Thiago Motta powinien od niego tego oczekiwać. Co więcej, Gazeta zwraca uwagę, że Thiago Motta, który powiedział jeszcze niedawno, że nie ma obsesji na punkcie zwycięstw, co może niepokoić, wydaje się nie mieć już obsesji na punkcie ładnej gry, ponieważ ten mecz poza kilkoma dynamicznymi zagraniami ładny po prostu nie był. Timothy Weah też na piątkę i Mbangula jedyny, który gdzieś tam się wyróżnia. Jakiś tam błysk, 6,5, zresztą on ex-Club Brugge, więc pokazał się swoim byłym kolegom być może w całkiem niezły sposób. Conceição niczego nie zrobił poza żółtą kartką praktycznie, ale on też wraca po kontuzji, bez oceny Dusan Vlahović, Kenan Yildiz 5,5, on też jako rezerwowy, a kiedy wszedł na boisko, wydawało się, że nie jest w najlepszej kondycji. No i ostatnia rozkładówka, na którą chcę zwrócić uwagę, tutaj nawet notki z Mercato i za chwilę przechodzimy do tych bramkowych meczów. Motta chce więcej od napastników. Motta nie często wypowiada się aż tak krytycznie, jak wypowiedział się po wczorajszym meczu na temat konkretnej formacji bądź konkretnych zawodników. Zazwyczaj mówi, że powinniśmy byli jako drużyna robić inaczej, więcej, mniej i tak dalej. Wczoraj powiedział tak: obrońcy git, napastnicy, od nich oczekuję więcej, od piątki napastników, czyli od trójki tej podstawowej i od dwóch, którzy weszli, oczekuję zdecydowanie, zdecydowanie więcej, ponieważ nie kreowaliśmy wystarczająco dużo i stąd ten remis 0-0. On sam przyznał, że Ottavi sono il miraggio, un miraggio, czyli w zasadzie taką ułudą jest taki scenariusz zakładający, że Juventus mógłby bezpośrednio awansować do najlepszej ósemki. Raczej Motta jest już przekonany, że to będą play-offy. No musiałaby się zdarzyć rzecz niesłychana, żeby Juventus awansował bezpośrednio. Natomiast pochwalił Mbangulę, pochwalił Locatellego, pochwalił Douglasa Luiza jako człowieka, który pozwala mu bardziej rotować pozycjami innych zawodników, a Douglas jest takim, nie wiem, pivotem czy jakimś takim trzpieniem w tej drużynie, mówiąc kolokwialnie, który który ma robić to, co robił wczoraj, to znaczy ma zapewniać taki balans czy pewną stabilność w środku pola. Natomiast wczoraj miał dużo strat, na to zwraca uwagę Gazzetta dello Sport, 53 w sumie zagrania, 8 niecelnych, ale 12 straconych piłek. A może to wynikało z jego roli wczoraj. Jestem ciekawy, czy podobał wam się ten zawodnik we wczorajszym spotkaniu. Natomiast na pewno jestem w stanie niemal założyć się, że Nico Gonzalez wam się nie podobał. Najgorszy zawodnik, dlatego artykuł Filippo Cornacchi skupia się na też Kolo Muanim. Jesteśmy ciekawi, czy on będzie po pierwsze współistniał z Dušanem Vlahovićem jeszcze wcześniej, kiedy PSG rozwikła te biurokratyczne problemy ze swoimi slotami na wypożyczenia, ale Cristiano Giuntoli wczoraj przed meczem powiedział, że jutro, czyli w domyśle dzisiaj, wszystko powinno być już na swoim miejscu i transfer będzie mógł być ogłoszony. Zresztą on od piątku trenuje, jest już po testach medycznych, chodzi o tak zwaną oficjalizację, czy nie wiem, ufficialità, jak się mówi po polsku, oficjalne ogłoszenie transferu. Co do transferów, moi drodzy, Giuntoli z podwójną misją, Kelly i Veiga. Chodzi o Lloyda Kelly'ego z Newcastle i Renato Veigę z Chelsea, czyli znowu Premier League. Lloyd Kelly, 26-letni gracz Newcastle, chwalony za swoją uniwersalność w defensywie, że może być i centrale, i terzino, czyli i grać w środku, i na boku, i jest jednym z poważnych kandydatów do wzmocnienia defensywy. Natomiast Chelsea rozmawia z Juventusem o transferze Douglasa Luiza. Jest jeszcze grany Vlahović, gdzieś tam wczoraj był łączony z londyńskim klubem, natomiast Giuntoli powiedział, że zobaczymy, nie chcemy, nie naszą intencją jest przede wszystkim sprzedawać, ale wiadomo, Mercato przynosi swoje okazje. Jeżeli Manchester City wyłoży takie pieniądze na Andreę Cambiaso, który też wczoraj nie zagrał jakiegoś <clears throat> przesadnie dobrego spotkania, ale okej, chyba wkomponował się dobrze w całe tło Bianconerich, czy wczoraj w zasadzie Giallich, Bianco Giallich albo Giallo Bianchich, no to zobaczymy, co Giuntoli, jaką decyzję podejmie. Ciekawa informacja dotycząca Danilo, słuchajcie. Prawdopodobnie nie przejdzie do Napoli ze względu na to, że jeżeli wierzyć dzisiejszym doniesieniom z Włoch, przejdzie do Flamengo, wróci do Brazylii, a nie chciał nosić we Włoszech innej koszulki niż ta Juventusu. No, to byłaby pewnie taka pociecha na serca Juventinich, jeżeli to faktycznie prawda, ale zobaczmy, jak ta sprawa, jak ten temat się sfinalizuje. Wypowiedział się też Locatelli, który powiedział, graliśmy trudny mecz przeciwko zespołom, które potrafiły sprawić, przeciwko zespołowi, który potrafił sprawić kłopoty największe, ale tak spojrzałem, no wygrana z Aston Villą i ze Sportingiem, przegrana z Milanem. No okej, w każdym razie 0-0 z jednym celnym strzałem. Ja czekam na wasze oceny, na wasze wrażenia, chociaż tak jak pisze Gazzetta dello Sport, rozmawiamy o rzeczy, która w tym sezonie chyba już na tyle się ograła, że nie robi na nas przesadnie wrażenia. Za to wrażenie wczoraj mogła zrobić Atalanta i Bologna. Porozmawiajmy o tych pięknych paniach z Włoch.
To był prawdziwy szturm, piłkarski szturm na Sturm Graz. Zaryzykuję takie stwierdzenia, amici, jeżeli ktoś jest teraz z was w Bergamo i był na meczu z Napoli, okej, przegranym, ale tam padło 5 bramek w sumie i to było widowisko, zresztą rozmawialiśmy o tym meczu i tutaj poszedł, wytrzymał jeszcze i jeszcze wybrał się na mecz Ligi Mistrzów, 10 bramek w dwóch meczach, no ktoś wygrał po piłkarsku życie. W każdym razie w pierwszej połowie 1-0, później 4-0, w drugiej połowie razem 5 i mamy Atalanta Show, Travolto lo Sturm, czyli szturm na deskach, posłany na deski, rozjechany, zasfaltowany na tej zielonej murawie Gewiss Stadium. Teraz co ciekawe, mecz z Barceloną i mam wrażenie, że dzisiaj Pierfrancesco Archetti, w ogóle Gazzetta dello Sport tak wspomina nam o tym meczu. Zobaczcie tak kątem oka na noty, za chwilę do tego nawiążę. Ale bardziej ekscytuje się tym, że teraz wszystko się rozstrzygnie w meczu z Barceloną. Barceloną, która zagrała wczoraj mecz szalony. Tam wydarzyło się praktycznie wszystko, ale o tym już nawet nie będziemy teraz mówić. Natomiast teraz Atalanta poleci do Barcelony i tam zagra o bezpośredni awans do 1/8 finału Ligi Mistrzów z zespołem, który ma już ten awans pewny. Więc zobaczymy, jakim składem wyjdzie i jakie będzie miał podejście przed własną publicznością. W każdym razie Atalanta, która pokazała swobodę w starciu ze Szturmem. I okej, Szturm powiedzmy, wygrał jeden mecz do tej pory z tej edycji Ligi Mistrzów i jest w dolnej części tabeli. Atalanta w tym momencie jest czwarta jeszcze przed dzisiejszymi meczami. Natomiast Atalanta, która po pierwsze jest drugim zespołem, drugim najlepszym zespołem pod względem najmniejszej liczby straconych bramek. Oczywiście jest też Aston Villa z tymi czterema, jest Inter najlepszy, natomiast strzelając 18, tracąc 4, masz plus 14, a bilans bramkowy w kontekście tego bezpośredniego awansu do najlepszej ósemki ma znaczenie. W związku z tym te 5 goli na pewno się przyda, 7,5 dla Atalanty, za chwilę przejdziemy do indywidualnych rozliczeń, ale rzeczywiście dwie połowy na dwóch prędkościach i nawet Brescianini z bramką w Lidze Mistrzów. Przecież ten facet niedawno w ogóle jeszcze nie mógł myśleć o Champions League, a tu proszę, 9 strzałów celnych na bramkę. Bodajże 11 niecelnych, ale to też pokazuje, ile kreowała Atalanta. Zwróćmy uwagę, że okej, niecelne strzały, ale trzeba dojść do sytuacji strzeleckich też. I teraz powinienem wrócić do Juventusu i też zobaczyć niecelne strzały i tak dalej, ale 9 celnych, 9 celnych, z czego 5 z nich stały się 5 bramkami. Jeden tylko celny strzał Sturmu Graz, więc deklasacja, absolutna deklasacja i przede wszystkim mówimy o Atalancie, która strzelała jak chciała. Matteo Retegui, Charles de Ketelaere, Ademola Lookman, Pasalic, Reteguiego już wspomniałem, Brescianini. To jest ta ekipa strzelecka, dlatego nie ma Il Voto, nie ma Il Peggiore, jest Il Voto più basso, dostał je Palestra, debiut w podstawie w Lidze Mistrzów, 45 minut, ale to jest w zasadzie jedyna szóstka. Ja zastanawiam się, czy tutaj nie powinny być wyższe oceny. 7,5 dla najlepszego Cuadrado. Cuadrado, który bez bramki, ale on dużo kreował i chyba to pierwszy moment, czy pierwsza okazja, przy której widzę Cuadrado w rubryce Il Migliore, czyli zawodnik najlepszy. Po pierwsze asysta do Pasalicia 4-0, ta akcja 4-0 z golem Lookmana, to wszystko na jego konto. Strzelcy z siódemkami. Tak jakby te noty miały rozłożyć się na wszystkich zawodników po trochu, a 5-0 jako takie nie robi wrażenia w kontekście wyższych ocen indywidualnych. Mam takie poczucie, że gdyby tu był po takim wyniku Juventus, Milan, Inter, może nawet, nie wiem, Lazio, to noty byłyby wyższe i mielibyśmy tutaj ósemki. Ale być może uznacie te noty za słuszne i sprawiedliwe. Obrona na 6,5, cały blok defensywny na 6,5, z uwagi na to, że tam w obronie niewiele musieli. Natomiast pomoc, ok, De Roon i Samardzic na 6,5, ale reszta na siódemki z siódemką i pół dla Cuadrado. Il voto più basso to najniższa szóstka, co jest najwyższą notą dla Sturmu Graz. Akurat w Sturmie Graz, w ekipie Sturmu Graz 5,5, 5, 6 i tak dalej. Przejdźmy do tego, co powiedział Gian Piero Gasperini. On podirytowany jest dyskusją na temat tego, ile Atalanta zarobi na tej edycji Ligi Mistrzów i czy zdobędzie Scudetto. Powiedział, że jest już zmęczony tymi dywagacjami i rozmowami, bo po pierwsze w Lidze Mistrzów chyba zarobiła już do tej pory całkiem spore pieniądze. Mówiliśmy w jednym z ostatnich przeglądów o tym, jakie to są konkretnie pieniądze. Natomiast Scudetto, on jest zadowolony z tego, gdzie Atalanta jest już teraz. Tak jakby chciał zdjąć trochę presji, tak jakby chciał uzmysłowić, że Atalanta z innymi celami podchodziła do tego sezonu i chyba jest nawet troszeczkę dalej niż zakładała, a w zasadzie ma jeszcze margines zrobienia czegoś więcej niż zakładała na początku tego sezonu. Stąd ten cytat. Lo Scudetto, io sono già contento così. Ja już z tego, co teraz jest, jestem zadowolony. Ta drużyna robi rzeczy niesamowite. Oczywiście ten mecz z Barceloną będzie fajnym widowiskiem. Zresztą mecze ostatniej kolejki Ligi Mistrzów rozgrywane są w jednym czasie, więc wszystko rozstrzygnie się w ostatniej chwili. I to będzie taka kumulacja, trzeba będzie robić jakąś tak zwaną multiligę mistrzów, żeby to wszystko ogarnąć. Natomiast chwaleni oczywiście, rekordowy De Ketelaere, lepszy statystycznie niż De Bruyne. Oczywiście Retegui, który po raz kolejny dopiero co z Napoli strzelał. Teraz to kontinuum strzeleckie Reteguiego jest imponujące. Poza tym Pasalic, który goni Ilicicia, który goni Zapatę. Oni mają po 7 bramek, Pasalic już w tym sezonie.
5. To akurat Jurgen Saumel, 40-latek trenujący Sturm Graz, który nie może być zadowolony. No i wypowiedzi Charlesa de Ketelaere i Mario Pasalicia. De Ketelaere powiedział: ja miałem nadzieję zawsze, że będę mógł być protagonistą, bohaterem, tym, który naprawdę piłkarsko będzie istniał w tej drużynie. Pamiętajmy, że cały czas go gdzieś tam zestawiamy z Charlesem de Ketelaerem z Milanu i ta różnica, w zasadzie już nawet nie zaczepiajmy tego tematu, bo o tej różnicy to już szkoda nawet gadać. No i Mario Pasalic, który bardziej wybiegł w przód i powiedział: Barca jest przemocna, ale zagramy swoje, postaramy się oczywiście o to, żeby awansować bezpośrednio do 1/8 finału. Jakby nie było, jakby to się nie skończyło, to będzie jeden z najciekawszych pojedynków, a do tej pory Atalanta faktycznie zrobiła na tyle fajną robotę, że możemy ją tylko chwalić. Co warto zauważyć? Zwycięstwo domowe po raczej zwycięstwach na wyjeździe w Lidze Mistrzów, no i zwycięstwo po tej serii, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki, więc zwłaszcza ligowe, ale też Supercoppę, bez zwycięstw. I to 5-0, tak jakby Atalanta zachowywała czy oszczędzała siły i strzelanie właśnie na ten mecz. Zapraszam Was do dyskusji, bo tutaj mamy co dobrego powiedzieć o tej drużynie. Ale zwycięstwo Bolonii z Borussią Dortmund przechodzi do historii. Zaczepmy ten temat. A skoro popijając espresso jesteśmy nad Gazettą dello Sport, to jeszcze zostańmy przy gazecie, ale obiecuję, za chwilę przejdziemy do Corriere dello Sport. Bologna bella la prima, piękne pierwsze zwycięstwo. Czy buona la prima to dobry początek? Dla Bolonii to już jest prawie koniec. Tam są iluzoryczne szanse na to, że Bolonia pozostanie w Lidze Mistrzów, ale poczekajmy, poczekajmy z tym wszystkim. Wczoraj pierwsze historyczne zwycięstwo w Lidze Mistrzów Bolonii z Borussią Dortmund. Ribaltato, czyli risultato ribaltato, czyli odwrócony, zdemontowana Borussia, ponieważ Borussia prowadziła po rzucie karnym. Zresztą zacznijmy od tego, rzut karny, ale później faulowany Ndoye w podobny sposób w 19 minucie i sędzia nie odgwizduje rzutu karnego, co wytyka dzisiaj Gazzetta dello Sport. Ale finalmente festa, jakie piękne trybuny, jaka piękna atmosfera, no i rywal. Jeżeli wygrywać z takim rywalem, no to coś pięknego znaleźć się na trybunach Stadio Renato Dallara. Zresztą Vincenzo Italiano w ekstazie. Co za radość, przechodzimy do historii. Bramki Thijsa Dallingi i Samuela Ilinga Juniora. Wszystko w 2 minuty. To były 2 minuty Bolonii, które zmieniły wszystko. Zmieniły nastroje kibiców, którzy oczywiście mieli nadzieję na nieco więcej od początku tego spotkania. Weźmy pod uwagę chociażby statystyki. 6 strzałów celnych Bolonii, 2 Borussii Dortmund. Przewaga w posiadaniu Bolonii. To wszystko złożyło się na to, że Bolonia zasłużenie, mam wrażenie, wygrywa, dostaje ósemkę. Zajrzyjmy do not w gazecie dello Sport. Najlepszym Lykogiannis, żaden z Żaden ze strzelców, ale 7,5 nie tylko dla Lykogiannisa, ale też oczywiście dla Dalingi, dla Ilinga Juniora, ale dostał też Ndoye czy Odgaard. Ofensywa Bolonii naprawdę fajnie wyglądała tego wieczora. Nie ma Il Peggiore, jest Il Voto più basso dla środkowego, dla Freulera. Pewnie też ze względu na żółtą kartkę, którą dostał akurat za protesty, za dyskusję. Łukasz Skorupski, cóż, rzut karny, wiadomo, jak sytuacja się przedstawia. Później jedno ryzykowne wyjście przy rzucie rożnym, ale ogólnie pewny w bramce i dostał szóstkę, czyli też Il Voto più basso, ale pośród tych, którzy dostali poza Freulerem, a dostali ją Pobega, Orsolini oraz Santiago Castro. Lucumi na 6,5, Beukema, Holm, Ferguson na siódemkę. Bolonia, która dała radę, Bolonia, którą chwalimy, ale poczekajcie, otwieram teraz Corriere dello Sport w wydaniu dla regionu Emilia-Romagna, tam dzieje się też historia, w sensie dosłownym i w przenośni. A oto i ona, dumnie prężąca pierś, okładka Corriere dello Sport w wydaniu dla regionu Emilia-Romagna, fatta la storia. Bologna distrugge il Borussia. Przeszliśmy do historii. Bologna niszczy Borussię, Thijs Dallinga, più forti dei finalisti, czyli mocniejsi od finalistów. To wszystko układa się w bardzo fajną retorykę i ta narracja, ta opowieść Claudio Benefortiego o tym spotkaniu jest bardzo spójna z tym, co pisze dzisiaj Gazzetta dello Sport. Kilka różnic, a może od tych spójnych rzeczy i podobieństw zacznijmy. Sędzia. Sędzia oceniony na, no właśnie, jak to interpretować? Chyba tutaj Edmondo Pinna, czyli autor tej rubryki, oglądał za dużo Juventusu. Voto ex, zapomniał wstawić tutaj noty, natomiast z opisu wynika, że fatalny arbiter tego spotkania i wytknięta mu sytuacja chociażby z Castro w roli głównej, po której i ten kadr zdobi tę rubrykę, po której Bolonia powinna dostać rzut karny. Natomiast jeśli chodzi o najlepszych i najgorszych, najlepszy Holm, Emil Holm, pamiętacie, Lykogiannis tutaj też dostał wysoką notę, jeśli dobrze pamiętam. Tak, siódemkę, natomiast nie najwyższą. Gazeta uważa, że to Grek był najlepszy, natomiast Emil Holm według Corriere dello Sport, Skorupski na siódemkę, a nie na szóstkę, natomiast Beukema, Lucumi, Odgaard na 7,5, podobnie jak Dan Ndoye. Są też niższe oceny niż w Gazecie dello Sport, na przykład 5,5 dla Castro. Natomiast Bolonia oczywiście, Bolonia bardzo chwalona, Bolonia, która sprawiła Emilianim bardzo dużo radości, dumy wręcz zresztą. Jeszcze raz podkreślę to piękno trybun wczoraj i piękno czegoś, co Włosi nazywają mianem tifo, tej atmosfery kibiców. To wszystko oczywiście bardzo fajnie wpisywało się w kontekst tego spotkania. A co wy na to? Oglądaliście w ogóle Bolonię, czy wybraliście w tym samym czasie Juventus? A może na dwa ekrany? Dajcie znać, jestem bardzo ciekawy waszej opinii w ogóle na temat tego pierwszego zwycięstwa Bolonii, bo nawet jeżeli mówimy, że Bolonia jest dalej poza tą strefą playoffów i ma iluzoryczne szanse nikłe na to, żeby grać dalej, to jednak za ten mecz trzeba pochwalić. Chwali Italiano, chwalą dziennikarze włoscy, my również dołączamy do tych słów pochwały.
No to moi drodzy, na koniec jeszcze króciutka zapowiedź meczów Interu i Milanu. O tych dwóch zespołach porozmawiamy więcej jutro. Omówimy te spotkanie Interu ze Spartą Praga i Milanu z Gironą. Natomiast dzisiaj chciałbym zwrócić uwagę zwłaszcza na zapowiadaną jedenastkę, podstawową jedenastkę, ze względu na to, że ciekawie będzie później skonfrontować to z rzeczywistością. Chcę pokazać, czego spodziewa się Gazzetta dello Sport. Artykuł, jedna rozkładówka, artykuł Inter se vinci, ci sei quasi, czyli jeśli wygrasz, to praktycznie już jesteś w 1/8. Dużo matematyki, wypowiedzi Inzaghiego, ale ja chciałbym zwrócić uwagę na skład, który zapowiada Gazzetta dello Sport. Od razu zaznaczmy, Piotra Zielińskiego brak i w prognozach Corriere dello Sport również nie ma Polaka. Yann Sommer, następnie Pavard, De Vrij, Bastoni, Dumfries, Barella, Aslani, Mkhitaryan, Di Marco, Thuram i Lautaro. Wraca najmocniejszy duet napastników. Rozmawialiśmy o tym po meczu z Empoli, że jest to ten niezawodny. Pytanie, czy niezawodny będzie również w Lidze Mistrzów, bo to potrafiły być różne historie, ale jeżeli wybraliście się do Pragi, żeby dzisiaj wieczorem obejrzeć Piotra Zielińskiego, to prawdopodobnie będziecie musieli poczekać przynajmniej do drugiej połowy. No i jeszcze króciutko Milan. Milan w trudniejszej sytuacji, Milan, który musi wygrać z Gironą, jeżeli chce istotnie liczyć się w dalszej części Ligi Mistrzów, ale zwrócona uwaga zwłaszcza na postać Sergio Conceição, który wie, jak to się robi i przeanalizowana jego przygoda z Porto w kontekście Ligi Mistrzów i w ogóle rozgrywek europejskich, ale my sięgnijmy znowu do składu, który przepowiada Gazeta na dzisiejszy wieczór. Mike Maignan, następnie Emerson Royal, Gabbia, Pavlović, Hernandez, w środku pola Reijnders, Fofana i Bennacer, a w ataku trio Leao, Morata oraz Musah. Wraca więc Morata, zawieszony za kartki w ostatnim meczu ligowym z Juventusem. Girona też na San Siro będzie chciała zrobić swoje. Jedna notka, Emerson i Pavlović, dzisiaj titolari, ale Alessandra Gozzini zwraca uwagę na to, że są na liście transferowej. No to ciekawe, że tak od razu Emerson i Pavlović pod wodzą Sergio Conceição lądują na liście transferowej. Jutro omawiamy te dwa mecze, więc zapraszam o poranku na przegląd włoskiej prasy sportowej. Amici Sportivi, ja za dzisiaj dziękuję. Dziękuję również za każdą subskrypcję tego kanału, dziękuję za każdy like i komentarz. To wszystko nakręca nasz kanał na YouTube, więc dzięki za wsparcie. I co, nie żegnam się z wami na długo. Życzę wam dobrego dnia, dobrego wieczora i do zobaczenia domani mattina. Ciao!